Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa imienia Komisji Edukacji Narodowej w Pile, który dziś reprezentuje wszystkie szkoły ponadgimnazjalne i placówki oświatowe prowadzone przez powiat pilski. Podziękowania dla pani dyrektor, która wchodzi w skład delegacji, ale także dla pocztu sztandarowego i wszystkich uczniów szkoły, która jak zwykle aktywnie uczestniczy w tej uroczystości. Zapraszam uczniów zespołu szkół numer jeden imienia Jana Brzechwy w Pile. Są również inne zespoły szkół, gimnazja i szkoły podstawowe z Piły. Wszystkim Wam serdecznie dziękujemy za obecność. Oczywiście również poczty sztandarowe także, także Wam dziękujemy. Stowarzyszenie Monar, Pilskie Centrum Pomocy Bliźniemu, Monar Markos. Pan dyrektor Gąsiorowski.